Intro zrobić w poprzednim odcinku z minigierek. Nie ta rzecz. W poprzednim odcinku z minigierek. Z nami był wtedy Julek.
Będę nagrywał, więc cicho.
Kapeczki nie było. I Pawkola też. Ale dzisiaj z nami jest Kapeczka. Pawkol. No i to wszystko. A dzisiaj Pawkol ze mną ma sojusza. Nie mamy jednak sojusza. Bo Kapeczka wyszedł. Zwaliłem Pawkola. I by było wtedy fajnie. Czemu? Miał być dzisiaj odcinek, ale wszyscy wyszli z wredni. Na, na serio. To już drugi raz, więc gówno. Zobaczmy komentarze. Dzisiaj odcinek, gdzie patrzymy komentarze, nic innego. Więc fajnie dzisiaj jest. Yy, dzisiaj z nami są... Dzisiaj z nami są yy, moje efekty specjalne. Kapeczka mnie zaprasza! I dołączymy do niego. Poczekajcie. Będzie fajnie.
O! Cima!
Ze mną jest znowu Imperator.
Jej! Bardzo szczęśliwa muzyka. Nie wiem, co sobie wybrać.
A teraz zmieniamy efekty specjalne, żeby było śmieszniej. Idę na inną... Nie wiem, wyszedł. Poszedł sobie. Opuścił mnie. Więc oto mój nowy skin.
A gdzie ty masz tego głupiej Minecraftu? Kuba! Kuba!
<laughs> Najgorszy, najgorszy odcinek.
Kuba, mam pytanie do ciebie.
No jaki?
E, jakie tego? E, jaka, jak się nazywa ta aplikacja, którą teraz masz?
Airhorn M L G.
O, tam. Dobra, nagrywamy kolejny odcinek z wami.
Więc subujcie. Zaraz nie te efekty. Teraz będzie takie coś dla imperatora. To prawda.
Kuba, co?
Bo ja lubię robić.
Bo ja lubię, bo ja lubię pociągi. <laughs>
Bo kapeczka jest.
Dobra.
Co? Zła strona. No! Nigdy!
Jest! Nie! <laughs> Jak jara.
Wiedziałem, headshot. Jeszcze dobry ja, headshot. I tak się robi to. Kapeczka zginął! Ej, poczekaj, poczekaj!
A to mówka! To będzie moje ulubione M L G, poczekaj. A, Kuba, posłuchaj.
Pokazać wam coś, ludzie? Poczekaj, słuchajcie tego, ludzie. Poczekajcie, włączę wam muzyczkę z memów składaną.
Okej, <laughs> Allahu Akbar.
Odsuń się!
Poczekajcie. Kwadrat. Tak, czytam. Tak, Spekson, dzięki za to. Zmieniamy? A w dzisiejszym odcinku wystąpi ze mną Imperator.
Imperator! Czekaj, bo się zgubiłem to.
Kwadrat!
Jej, wysadziłem Pachlola w powietrze.
Spekson, n, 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 Spekson. Nie potrzebuję tych skrzynek, mam lepszą. Na odcinku zobaczysz fajnego glitcha, który jest zajebisty. Ty.
Co, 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 co? O!
Nie, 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 nic.
Ale zarobiliście!
Co? Oglądasz mojego live'a i wiesz, gdzie jestem.
Nie, ja nie oglądam twojego live'a. Nigdy nie oglądam twojego live'a.
Patrzcie, jakie ity! Ej, kapeczka, jesteś na spawnie?
Helmet John Cena! Kurde, poczekaj, nie zabijamy się.
Okej. Nie baw się tymi...
Where are you, my friend?
Jestem w miejscu, że mam cały set żelazny już. Zaraz włączę coś fajnego, ludzie. Nie mogę Fire teraz. Znaczy J. Fire J to to samo.
Auć.
Ale poleciałeś! Damn! O ty jara! Czekaj, czekaj, muszę...
Zaraz coś fajniejszego coś potem włączę, ludzie. Coś o nazwie I am John Cena!
Jak ja? John Cena!
Cheater!
Haha, zemsta się.
Ale ja żyję, ja żyję, ja żyję, e, e. Ja żyję, ja żyję, ja żyję, e, e. Nigdy mnie nie zestrzelisz, nigdy nie dostaniesz headshota.
Czekaj, czekaj.
Mamy kamienny miecz, kamienny miecz, kamienny miecz, tu, tu, tu. Przestań spamić tym na moim odcinku.
Czekaj, czekaj.
A jak myślicie, moi widzowie?
A.
Zrobić to teraz? Zrobić w odpowiednim momencie to? Daj mi wyjść.
Tak, tak, incoming!
Tu mnie nie zestrzelisz nigdy.
Jak to zrobiłeś?
<laughs> A tak na serio? Tako.
Ale
John Cena!
Ale Ale Ale
<laughs> Jaki Arab? A jaki Arab?
Ale
<laughs> Chodź tutaj! Wiem, że tego chcesz!
Boję się ciebie.
<laughs> Tak, tak.
Co? Nie, nie, demonie. Żyję. Czekaj, czekaj.
Prawie zginąłem. Jedno serduszko, fuck! Jedno serduszko, nie wierzę w to, zginę zaraz.
O, dziękuję ci, Boże Święty.
Mam jedno serduszko, spieprzać! Spieprzać trzeba.
Dziękuję ci, Panie. O, przeżyję to, wygram. Za to, co mi teraz zesłało niebo, to już nie jestem takim łatwym celem.
Dobra. Czemu?
Zaraz zginiesz. O, ty Arabie. Czekaj, muszę sobie odpalić znowu tableta. Kuba, mam do ciebie jedną rzecz tylko.
No jaką? No okej. No chodź. Mam jedno serduszko, wiem, że tego chcesz.
Wiem, że nie masz jednego.
I tak się gra, I am John Cena! Tak się gra! A ze mną w tym odcinku był Imperator Kpieczka! Nie. A ze mną był dzisiaj Imperator Kpieczka!
Właśnie.
A dla Imperatora teraz włączę coś pięknego.
Nie umiem tego.
Wyłącz te... Wyłącz! A dla Imperatora włączę coś pięknego.
O ty.
Nie to.
Kuba, zabiję cię. Jeszcze zdążę na tym odcinku. Oh no!
A teraz...
Kuba!
John Cena! Wygrałem, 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 patrz. Wygrałem, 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 patrz.
Jej! Kuba!
Ale tylko jeden, ale tylko jeden, jedno uderzenie masz tego, wiesz?
What?
O nie, przegiąłeś.
Poczekaj! Co ty? Jaki ci... <laughs>
Jaka faza?
A teraz trzeba włączyć...
Ile na serduszek?
John Cena! A ze mną był w tym odcinku Imperator Pieczka.
Imperator.
Ym, tak, ze mną był Imperator Pieczka, więc subujcie, komentujcie i do następnego odcinka.
Lajkujcie mnie też. Dobra, każdy like to dziesięć złotych.
A i promo kolegi, czyli y, pamiętajcie Norbi zero dziewięć, y, macie film tam, Kemiksa trzy.
O, tu zdrajca.
Subujcie też Kemiksa trzy dwa jeden, naj... seria ta atomowych pust- na atomowych pustkowiach. Więc subujcie, komentujcie i do następnego odcinka. Elo!
Elo.